Witam, z tej strony Krakowski Stalker. Dzisiaj taki dość film na spontanie, gdyż nie wiedziałem, że akurat tutaj się znajdę, ale dzisiaj szybko sobie obejrzymy pozostałości po kamieniołomie Liban. Mamy tutaj ruiny, tutaj są wieże, tam jeszcze wyżej jest jedna kondygnacja, ale tam jest zakaz wstępu i zaraz obok jest jakiś obiekt chroniony, to wolę nie ryzykować. No i też nie wolę nie ryzykować wchodzenia na te wieże, gdyż bardzo łatwo się mogą one rozwalić, już tam raz byłem na górze. No i tam, to nie wiem, czy tam będzie widać, ale tam są dość mocno przeżarte przez rdzę schodki. Jest to dość masywny obiekt. Ta wieża. Tutaj mamy rampę. Nie wiem, do czego dokładnie to służyło. No nie znam się na kamieniołomach. Ale tak, tam jest rampa jakaś. Tutaj też jest rampa. Może, że tutaj były schody. Sam obiekt ma dość... Sam ten obiekt był częścią obozu koncentracyjnego. Taka ciekawostka. Tak, tutaj są takie... To jest takie rozwalone zejście. Postaram się to pokazać. Tak, tutaj. Chyba tutaj były schody. Tam się ktoś darł. No, to miejsce jednak trochę tutaj ludzi jest. Czasami. Będzie lepiej widać tą konstrukcję. No sam film jest mocno spontaniczny i w ogóle bez przygotowania. Akurat tak przechodziłem i stwierdziłem, że wpadnę tutaj. Tam mamy, na tamtej, tam wyżej jest kopiec Kraka. Właśnie nie wiem, czy będzie widać, ale tam jest też jakiś domek opuszczony. Tam nie ma żadnej tabliczki, z tego co wiem. Tam też dalej mamy różne jakieś rampy i ruiny mostów. No to jest takie jeziorko. Pójdziemy sobie dalej. Pierwsze tutaj są rzeczy, które niektórych mogą przerazić. Jeżeli to będzie widać. Właśnie. Te płyty są z nagrobków. Przynajmniej potem. Wiem, że tam później jest po prostu cała ścieżka po żydowskich nagrobkach. Nie pamiętam, gdzie ono dokładnie było, ale właśnie gdzieś tutaj była ścieżka. Zaraz chyba nie będzie widać tego pod światłem, ale no, pamiętam, że to były żydowskie nagrobki w każdym razie na ścieżce. Macewy tak zwane. No, to są one. Tutaj, nie, no nie będzie widać, ale coś po hebrajsku pisze. Albo widzę. A to ten sam. Tutaj była brama. Tutaj widzimy, że była pod napięciem. Tam jest ten. No tutaj widać, że to wszystko było pod napięciem. Tu pracowali więźniowie obozu koncentracyjnego. Sam obiekt jeszcze widzę nie jest, jeszcze nie zarósł, więc mogę sobie spokojnie nagrać filmik. Mam nadzieję, że tutaj będzie dobrze to widać. Tutaj mamy tą. Tu na pewno możliwe, że to kruszono, nie wiem. Tam, mi się wydaje, że tam właśnie to kopano wszystko. Tam też widać ten obiekt. Tą strukturę, tam pewnie to rzucano wszystko. Przewożono wagonikami. Nie wiem, nie wiem. No to są te wieże, one są, na filmie tego naprawdę nie widać, ale to są naprawdę ogromne te wieże.
No i tutaj wszędzie widać, że tutaj był drut kolczasty pod napięciem. Tutaj mamy, no to był jakiś syp. Pod nogami się jakieś śmieci walają, no widzę, że tutaj imprezy były. Właśnie w takim miejscu według mnie nie powinno się robić imprez. Jednak trzeba zachować powagę takiego miejsca. No tutaj pracowali, to nie był zwykły kamieniołom, tylko część obozu koncentracyjnego. Tutaj ewidentnie coś wjeżdżało. No i pewnie była jakaś rampa, że albo ją wwożono kamień, albo ją wysypywano tam kamień. Ale raczej wwożono. Nie widzę tutaj żadnych śladów po torach, więc możliwe, że to więźniowie musieli ręcznie, jakoś wagonikami przesuwać tony kamienia. Nie wiem, gdzie dzisiaj zajdziemy, ale to chyba były wszystkie te obiekty. Nie, jeszcze są tutaj porozrzucane obiekty poobozowe. Tam są przy wejściu, ale nie chcę się tam teraz wracać. One są też częścią prywatnego zakładu. Na razie sobie przejdźmy tą drogą z macew. W takim miejscu jednak czuć przytłoczenie trochę emocjami. Jak się pomyśli, że się idzie dosłownie po cmentarzysku. Sam obóz funkcjonował w latach bodajże 40 do 1940 do 1944. Złożono tutaj Żydów z krakowskiego getta. W samym getcie też byłem. A tam akurat nie ma takiej pozostałości, tam normalnie mieszkają ludzie, jedyne co w tej pozostało to mur, tam pozostało to mur. Tutaj jednak pozostałości jest nieco więcej. Tu już się chyba kończy zabudowa. Wiem, że jeszcze niedaleko przystanku na Dworcowej jeszcze jest taki jeden budynek opuszczony, też część obozu. I przy wejściu na teren na Kamińskiego też było. Tylko na razie tutaj szwendam dołem. A samo Kamińskiego jest tam, czyli muszę wejść na górę. Dobra, czyli się cofamy. Nie wiem, ile ten filmik zajmie też. Nie chcę za bardzo wychodzić do ludzi teraz, gadając. Mam swoje powody, ale no trudno, spróbujemy tam dojść. Przy okazji można sobie podziwiać krajobraz. Spróbuję tu jeszcze wrócić, już nieco bardziej przygotowany. A dzisiaj akurat no, ze spacer zrobiłem z Kopca Kraka aż tutaj. No jeszcze mam zahaczyć o tęczowe schody, ale jeszcze zobaczę, jak się wyrobię z czasem. Na razie sobie... No to chyba było na tyle, bo już się ściemnia, więc jak tam dojdę, to już nie będzie nic widać. A więc no, taki szybki filmik na spontanie.
Ja sobie tutaj jeszcze chwilę odpocznę i pójdę dalej. Żegnam.